Witajcie, nazywam się Adam Becker. Kolejny odcinek mojego vloga. Dzisiaj taki, jak na początek, bo to jest tak naprawdę trzeci filmik, który nagrywam, temat no, budzący poważne kontrowersje, ale też od dawna mnie nurtujący i dlatego postanowiłem jakby na samym początku swojej działalności internetowej zabrać tutaj głos i, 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 i nie chciałbym już do tego wracać po prostu, bo, bo to jest temat szarpiący po prostu serce. Aborcja. No niestety jestem człowiekiem, który ma na swoim koncie dwie aborcje, w tym sensie, że, że moja partnerka dokonała dwóch aborcji, dlatego że miała pełną świadomość tego, że nie znajdzie we mnie oparcia. I no ja nie wyrażałem takiej, takiej, takiej ochoty. No, to był etap mojego życia, gdzie, w którym ja bardzo instrumentalnie traktowałem kobiety i dla mnie były, był to kolejny, czyli, czyli wieczór, noc spędzona z kobietą był, była, no niewiele się różniła tak naprawdę dla mnie wtedy od pójścia na siłownię. No to jest dość przerażające, ale tak, tak, tak było i nie ma co owijać w bawełnę. Myślę, że takich facetów jest zdecydowanie niestety, niestety więcej. Kobiety nie zasługują na takich mężczyzn, w cudzysłowie nie zasługują, ponieważ są naprawdę fantastycznymi os- osobami, istotami i zasługują na wszystko to, co najlepsze. No niestety często trafiają na swojej drodze życiowej na łobuzów. I no, ja też taki byłem, dopóki gdzieś tam Pan Bóg nie otworzył mi serca na, i oczu na to, co jest w życiu ważne, istotne i na to, kim, kim jestem. Słuchajcie, <clears throat> jak kiedy widzę kobiety maszerujące ulicami i mówiące, mamy prawo robić ze swoimi ciałami to, co chcemy. Możemy zrobić to czy tamto, prawda? I jednocześnie te same kobiety często, e, dokładnie te same, no, na przykład pani Maja Ostaszewska, którą w ogóle jako aktorkę lubię, bo jest sympatyczna, nawet kiedyś mi się podobała, prawda? E, która gdzieś tam protestuje w, w obronie mordowanych karpi, nie wiem, dzików, drzewek w lesie, nie wiem czego jeszcze, prawda? Niedługo pewnie jakieś robaki, które możemy dżdżownicę rozdeptać na, na, na chodniku, albo żabę przeskakującą przez, przez ulicę, a jednocześnie z pełną świadomością po prostu mówiące, że absolutnie nie ma niczego złego w zabijaniu, w zabijaniu dzieci, bo to nie są dzieci, bo to jest zygota, prawda? No słuchajcie, to jest jakaś, jakieś nieporozumienie, bo to jest wszystko sprawa umowna. Życie człowieka zaczyna się od momentu poczęcia.
I no nie trzeba być po prostu Einsteinem, żeby wiedzieć, że z tych z plemnika i z tej komórki jajowej powstaje człowiek. Jak powiedziałem, wiem, co mówię, bo mam za sobą takie dwa doświadczenia, a później urodziło mi się trójka dzieci i dopiero jak miałem, urodziła się moja pierwsza córka i jak ją wziąłem na ręce, to pierwsza rzecz, o której sobie wtedy przypomniałem, to były te dwie aborcje dokonane parę lat wcześniej, prawda? Dokładnie, pierwsza myśl, którą miałem, Boże mówi, przecież ja mogłem mieć już taką dwójkę wcześniej, czyli ja zniszczyłem takie życie, jak mam w tej chwili na rękach. Nie fizycznie ja, ale tak naprawdę ja, bo, bo ja już gdzieś tam pisałem zresztą na, na, w tych swoich wspomnieniach, mówiłem, że uważam, że za dziewięćdziesiąt pięć procent rozpadu małżeństw odpowiedzialni są mężczyźni i za dziewięćdziesiąt pięć procent aborcji też są odpowiedzialni mężczyźni. Bo poza pewnie nielicznymi przypadkami kobieta, która ma normalnego partnera, w którym ma pełne oparcie, który w momencie, kiedy jakby życie stawia przed nim nowe wyzwania i musi sprężyć się, nie wiem, znaleźć dodatkowe zajęcie, żeby zarobić więcej, żeby utrzymać dziecko, żeby zmienić mieszkanie na większe, żeby nie trzeba było w cudzysłowie abortować dziecka, dlatego że jak zrobiła to znana piosenkarka, którą lubię, znaczy lubię, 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 lubię od, od czasu Sistars ją bardzo lubię, bo naprawdę jest, jest, jest dobra w tym, co robi, natomiast no, wykazała się kretynizmem po prostu wstrząsającym dla mnie i yy, do dzisiaj, do dzisiaj gdzieś to, to mnie uwiera jak kamień w bucie. Yy, w, to taki facet powinien po prostu wziąć dupę w troki i zdzierżyć praktycznie, nie? A poza tym nie jest tak, że kobieta nie ma, nie może robić ze swoim ciałem tego, co... Oczywiście, no może nie uprawiać seksu, może uprawiać seks wtedy, kiedy nie ma żadnej możliwości, żeby zaszła w ciążę. No i jednocześnie są jeszcze techniki, powiedzmy, seksualne, które, które sprawiają, że no, nie ma żadnej możliwości zajścia, zajścia przy ich stosowaniu w ciąży, nawet przy niestosowaniu środków antykoncepcyjnych. Dlatego też naprawdę mówienie, że mam prawo zrobić ze swoim ciałem, tak. Aczkolwiek myślę, że tak naprawdę człowiek nie, nie powinien się nawet tatuować, ale jak się tatuuje, trudno, to jest rzeczywiście jego ciało. Natomiast on nie robi ze swoim ciałem, bo mimo tego, że to ciało rozwija się w nim, to nie jest on, tylko drugi człowiek. Bo gdybyśmy dalej tak logicznie poszli, no to przecież dlaczego? No jeżeli to nie jest człowiek, no to dlaczego mam nie zabić swojego, nie wiem, dwu- czy trzyletniego synka praktycznie, albo córeczki praktycznie, sześcioletniej? No dlaczego nie? Zresztą to też wyszło z mojego ciała, to, to jest mo- moje, prawda? Tak, kupiłam sobie wazon, no to mogę go poczaskać, bo jest mój. No pieniędzy już nie mogę spalić, bo to jest karalne, prawda? Ale wazon mogę poczaskać. No, dziecko chyba też, nie? No więc nie, nie mogę. I jak absurdalne są te pomysły, to można przeczytać w książce jednego z moich absolutnie ulubionych pisarzy. Ja wiem, że pisarzy fantastyczno-naukowych nie traktuje się poważnie, ale akurat tego należy. To jest Philip Dick, Ostatni Pan i Władca, zbiór opowiadań i opowiadanie Przedludzie. Dlaczego Dicka trzeba, tu ma, trzeba traktować poważnie? No słuchajcie, no jest to nawet dla lewicowców to jest, powinien być guru, dlatego że no, kilka absolutnie fantastycznych filmów akcji i nie tylko akcji, prawda, bo Blade Runner to jest Dick, prawda, to, Raport Mniejszości to jest Dick, Pan Człowiek z Wysokiego Zamku to jest Dick, no i tam jeszcze jest kilka, kilka oczywiście innych. Natomiast tu jest takie opowiadanie kończące ten zbiór opowiadań Ostatni Pan i Władca, Przedludzie. Słuchajcie, to jest tak naprawdę logiczna konsekwencja tego, co usiłuje nam wmówić, że jest normal, normalny przemysł aborcyjny, bo to jest przemysł tak naprawdę. Jak nie wiadomo, o co chodzi, zawsze chodzi o kasę. Tutaj po prostu ustalono, że granica, którą można uznać za mm, dopuszczającą późną tak zwaną aborcję, to jest wiek, kiedy okres, kiedy dziecko zaczyna uczyć się, czy zaczyna roz, może rozwiązać zada-, zadania matematyczne. Czyli dopóki dziecko jest w takiej fazie rozwoju, że nie potrafi rozwiązać działań matematycznych, to można z nim zrobić wszystko. No i jest takie pogotowie aborcyjne jakby, które jeździ i wyłapuje ludzi, ty, tych przedludzi tak zwanych, na życzenie rodziców. Czyli na przykład, nie wiem, no Kasia rozlała owsiankę, mama się wkurzyła, po prostu zamiast, nie wiem, sprzątać, bo, czy przebrać ją przed wyjściem do szkoły, to no może nie do szkoły, bo, to już, bo w szkole już się uczy matematyki, prawda, do jakiegoś tam przedszkola, dzwoni po pogotowie aborcy-, aborcyjne, przyjeżdżają, zabierają Kasię i ją utylizują. No bo mamusia nie miała czasu się zająć, prawda, nią. Albo na przykład, nie wiem, no, yy, rodzice wyjeżdżają na wakacje i tak jak to często ze zwierzakami się robi, prawda, wyjeżdżamy na wakacje i pieska przywiązujemy w lesie do drzewa. No, trzeba być skończoną kanalią, mm, swoją drogą.
To tu jest tak samo. No wyjeżdżamy na y, wakacje, nie mamy co zrobić, to przecież położenie ze sobą dziecka lub dwójki dzieci to, to, to jest, to jest nie wiem, kłopotliwe i drogie, w ogóle całkowicie niepotrzebne, prawda? No więc telefonujemy po pogotowie aborcyjne, przyjeżdżają, zabierają dwójkę naszych dzieci, które no, czepiają się nam nóg, spodni, prawda, rąk, wyją, płaczą, bo wiedzą, co ich czeka, ale przecież my mamy wakacje przed sobą i musimy pędzić na y, samolot, pociąg praktycznie, bo nam ucieknie, nie będzie przecież czekał. Prawda? No tak to niestety wygląda i y, ja wiem, że logika to nie jest to, co ludzie kochają w życiu. Przykładem jest <laughs> reakcja większości ludzi na wywody Korwina Mikke, które są niezwykle logiczne, ale trudno akceptowalne, tak bym powiedział. Znaczy on w ogóle jest trudno akceptowalny nawet dla mnie, który stara się być, być mocno, mocno logiczny. Ale takie są konsekwencje takich wyborów po prostu. No, przykładem tego niestety, ja myślałem, że nie dożyję czegoś takiego, ale przykładem tego, że, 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 że to idzie w takim kierunku, jest Kanada praktycznie, gdzie w tej chwili do, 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 dozwolono, z tego co wiem, nie jestem tak na sto procent pewien, czy to dokładnie, czy w każdym przypadku, ale z tego co wiem, tam niedawno dopuszczono pra-, prawo, które tak naprawdę w moment, dopuszcza, to już nie jest aborcja, tylko zabójstwo nowonarodzonego dziecka, jeżeli matka wyraża taką, nie wiem, szok, w szoku poporodowym, no jakby wyszła ze szpitala i wrzuciła na śmietnik, to grozi jej więzienie, ale jak w szpitalu powie panu doktorowi, żeby jednak zaniósł do drugiego pokoju, niech, niech sobie tam dziecko skona z zimna, to, to wtedy jest, to wtedy jest w porządku. No, świat idzie w naprawdę złym kierunku, jeżeli chodzi o takie rzeczy, aczkolwiek też mam nadzieję, że właśnie takie działania powodują, powodują reakcję tych ludzi, którzy mają odrobinę przyzwoitości, a takich jest większość, czasami po prostu ludzie są bezmyślni, zastanawiają się nad konsekwencjami, nad wyborami i nad, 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 nad no, ewidentnymi rzeczami. No, nie mają czasu, są zabiegani, są źle wyedukowani, prawda? System edukacyjny jest taki, że po prostu od kilkudziesięciu lat uczy się ludzi w ten sposób, żeby ich odmurzyć. O tym też na pewno wielokrotnie będę, będę jeszcze mówił. Więc moi drodzy, polecam Philip Dick, Ostatni Pan i Władca dla wszystkich tych, którzy uważają, że aborcja jest ok. No więc nie jest ok. Aborcja jest zbrodnią. Dziękuję.